We'll have one last play.
Hej kochani, zapraszam Was na ulubieńców grudnia, jak widzicie jeszcze w świątecznym klimacie. Ja jak najdłużej chcę utrzymać ten klimat, uwielbiam święta, dlatego jak najdłużej będę trzymać choinkę, chociaż Darek jest bardzo przeciwny. Dobra, przechodzimy do ulubionych kosmetyków. Powrotem zakochałam się w Chloe. Chloe, chyba tak się czyta. Mój ukochany zapach na tą porę. Jest słodki, jest niesamowicie kobiecy. Jak wiecie, ja nie umiem za bardzo opisywać zapachów, ale ten ma coś takiego w sobie, co albo się Wam spodoba, albo się Wam nie spodoba. Jest to zapach zdecydowanie kwiatowy. Także jeżeli jeszcze nie wąchałyście, koniecznie powąchajcie. Jest też wersja z inną kokardką. Czy to była normalna kokardka i mi się rozwiązała? Nie pamiętam, czy to wyglądało tak? Kurczę, tak długo mam ten zapach, że już nie pamiętam. Ostatnio znowu go używam i bardzo dużo osób się mnie pyta, co mam na sobie. I to jest właśnie ten zapach. Uwielbiam go, niesamowicie kobiecy. Nie wiem dlaczego, ale ten zapach mnie jakoś tak rozgrzewa w te zimne dni. Także koniecznie, koniecznie sobie sprawdźcie Chloe, jeżeli jeszcze nie wąchałyście. Teraz będą dwie rzeczy z pielęgnacji. Moje wielkie odkrycie. Od 3 miesięcy używam Vichy Idealia do oczu. To jest Eye Contour Idealizer. I to jest taki krem pod oczy, który ma nietypowy aplikator. Jak widzicie, taka szpatułka na końcu, którą nakładamy pod oczy właśnie ten krem. I ja i tak używam palca serdecznego, żeby ten krem wklepać. I odkąd używam tego kremu, ja naprawdę nie mam cieni pod oczami. Ja to widzę szczególnie na tutorialach, jak robię Get Ready With Me. Na początku musiałam bardzo, bardzo dużo korektora nakładać właśnie pod oczy, ponieważ były zaczerwienione, opuchnięte, a dzięki temu kremowi są naprawdę rozjaśnione. Ja po prostu nie mam już problemu z cieniami pod oczami. Bardzo polecam ten krem osobom, które mają takie problemy. Uwielbiam go i szkoda, że już kończę to opakowanie. Muszę sobie kupić kolejne. Świetny produkt. A drugim produktem jest coś, czego bym po prostu... Nigdy bym się nie spodziewała, że to kupię, ale ja subskrybuję Avon TV, który prowadzi Hania, jest redaktorką główną tego programu. Nie pamiętam, która dziewczyna właśnie pokazała ten produkt. Ja mówię, że nie spodziewałabym się, że kupię, bo ja dawno nie kupowałam pielęgnacji z Avonu, o to mi chodzi. Ale przekonała mnie recenzja i taki test na żywo i zamówiłam sobie u Pawła, którego serdecznie pozdrawiam. Jeżeli będziecie chcieli zamówić sobie coś z Avonu, to polecam Wam właśnie Pawła, ponieważ bardzo szybko mi przysłał moje zamówienie. Szybko się ze mną skontaktował, szybko przysłał mi moje zamówienie. Zakupy były bardzo przyjemne, także kontakt jest na dole. To jest Liquid Extraction Strip. To jest coś takiego jak taka maseczka na nos. To są oczyszczające plastry w żelu, tak się nazywa to po polsku. Nakładamy sobie warstwę tego żelu na nos. To jest taki przezroczysty, niebieskawy żel, który charakterystycznie pachnie właśnie tak antybakteryjnie. I czekamy, aż to sobie wyschnie. Jak to już zastygnie, to powoli, powoli to zdzieramy. I słuchajcie, <laughs> to wyrywa najmniejsze nawet włoski. Także jeżeli chcecie sobie usunąć włoski tutaj czy tutaj, to działa. Najmniejsze włoski zostaną usunięte, takie wiecie, taki meszek. I pory zostają oczyszczone, szczególnie takie Otwarte zaskórniki, zamkniętych zaskórników Wam to nie oczyści, ale faktycznie otwarte zaskórniki, gdzie macie jakieś większe pory na nosie, to zdecydowanie Wam to oczyści. A nawet jeżeli nie wyciągnie Wam tych wszystkich brudnych punkcików, to przynajmniej ta skóra będzie taka bez sebum, totalnie oczyszczona i odświeżona. Naprawdę Wam ten produkt polecam. Jestem bardzo, bardzo zaskoczona, pozytywnie zaskoczona i mam już drugie opakowanie, ponieważ już drugie sobie zamówiłam, bo jest tak dobry. Przechodzimy do make-upu. Dwa podkłady, które bardzo mi się sprawdziły w tym miesiącu, to Catrice Nude Illusion w kolorze 010. Jak widzieliście, robiłam test ciemniejszego odcienia, a później za Waszą radą kupiłam sobie właśnie dziesiątkę, bo powiedziałyście, że nie różowieje tak bardzo jak ta dwudziestka i faktycznie nie różowieje bardzo, ale troszeczkę tak, ale jest na tyle blady, że idealnie nadaje się na zimę. Myślę, że świetny odcień, polecam Wam, ja bardzo lubię ten podkład. Na długo matowi moją skórę, nie muszę jej jakoś mocno przypudrowywać i powiem Wam, że jest to chyba jedyny matujący make-up, matujący podkład, który mi się sprawdził, ponieważ zwykle te matujące zostawiają takie widoczne skórki, nie są po prostu zbyt przyjemne dla mojej cery, a ten bardzo dobrze się sprawdził i jest niedrogi. Kupiłam go za 5 euro, u nas też kosztuje coś w tej cenie, około 20 zł. A drugi podkład to jest Lily Lolo Mineral Foundation z SPF 15 w kolorze Warm Peach i szukałam czegoś, co będzie miało żółty odcień. Sugerowałam się swatchami w internecie. Ja go zamówiłam jeszcze, jak byłam w Holandii i powiem Wam, że świetnie mi się sprawdza. Już w Polsce słyszałam o tej firmie, ale jakoś nigdy nie udało mi się zamówić. I gdzieś w necie właśnie znalazłam swatche takich żółtych podkładów i jednym z nich był ten Lily Lolo i ja mówię, to jest idealny kolor dla mnie. I powiem Wam, że fantastycznie się dla mnie sprawdza. Mam go dzisiaj na twarzy, jak widzicie, wszystkie niedoskonałości zakryte, nie odcina się od skóry, nie jest w ogóle różowy, także naprawdę polecam. Jeżeli chcecie zobaczyć test na żywo któregoś z tych podkładów albo obu, to napiszcie mi na dole, to zrobię Wam osobny film na temat właśnie tych podkładów. Teraz przechodzimy do konturowania twarzy, coś co mam dzisiaj na policzkach i czego używałam prawie cały grudzień, to jest Bahama Mama z The Balm. Bardzo polubiłam ten bronzer i mimo że na początku mnie przeraził, ponieważ jest bardzo ciemny w opakowaniu, to fajnie sprawdza się na moich policzkach i powiem Wam, że nie jest tak ciemny na policzkach jak właśnie w opakowaniu. Bardzo fajnie się rozciera, nie robi plam. Bardzo, bardzo go polubiłam i nie używałam w ogóle innego bronzera. Po prostu tak się do niego przyzwyczaiłam, że no, używałam go cały czas. Fajny produkt, fajne opakowanie. Ja mam go z kosmetyków z Ameryki. Chyba jeszcze jest dostępny, zresztą na wielu stronach go docenicie, także Wam polecam. Bardzo fajna pani jest tutaj <laughs> na okładce, na opakowaniu. Przypomina wakacje, także naprawdę fajny klimat. Najczęściej używana paletka to jest oczywiście Nuditude z The Balm. Już parę razy Wam ją pokazywałam. Uwielbiam tą paletę. Wszystkie makijaże, które robiłam w tym miesiącu, są właśnie zrobione tą paletką. Dlaczego ja Wam tak pokazuję? Chciałam tak pokazać te ładne panie. Paletka może nie jest jakoś bardzo mocno napigmentowana, w sensie te cienie nie są mocno napigmentowane, ale bardzo ładnie się ze sobą mieszają i są idealne do dziennego makijażu, a te ciemne cienie, które tutaj mamy, też pomogą stworzyć wieczorowy makijaż. Także ja jestem na tak, świetne, świetne cienie. Brakuje mi tutaj jedynie cienia jakiegoś takiego bardziej neutralnego, takiego matowego, nudziakowego cienia, bo taki ciemniejszy tutaj mamy, on się nazywa Sultry i ten cień jest idealny do rozcierania tutaj, do łączenia tych cieni ze sobą.
Do stworzenia takiej bazy w zewnętrznym kąciku, natomiast właśnie brakuje tutaj takiego neutralnego cienia na wewnętrzny kącik. Paletka ma bardzo duże lustro i bardzo fajne opakowanie papierowe, ale świetnie wykonane. Super paletka, bardzo Wam polecam. To jest na pewno zamiennik wszelkich Naked. Jeżeli chcecie mieć jedną paletkę taką uniwersalną, to właśnie wybierzcie tą. W tym miesiącu na brwiach najczęściej miałam Deep Brow Pomade w kolorze blond z Anastasia Beverly Hills. To jest pomada, której robiłam Wam już test. Jak widzicie, zużycie jest takie, 1/3 już zużyta. Nakładam z ciętym pędzelkiem i jak widzicie, taki jest efekt. Bardzo ją lubię. Może jest lekko rudawa, ale jakoś jak pomaluję się w całości, to <laughs> wygląda to moim zdaniem całkiem dobrze. Naprawdę ją lubię. Dajcie mi znać, czy macie taką pomadę z Maka, bo wiem, że z Maka też jest w kolorze blond. Jestem ciekawa, jak Wam się spisuje i czy jest zamiennikiem właśnie tej pomady, czy też jest długo trwała i czy też ma taki właśnie fajny odcień dla blondynek. Teraz małe akcesorium, które służyło mi, pomagało mi w instalowaniu sztucznych rzęs. Jak wiecie, miałam doczepione rzęsy metodą 1 do 1 i jak zaczęły mi już schodzić, to później dokładałam sobie po prostu albo w zewnętrznym kąciku, na początku same kępki, później już pasek rzęs w zewnętrznym kąciku, a ostatnio nosiłam już całe rzęsy, żeby jakby zakamuflować to, że mi zostały jakieś pojedyncze. Teraz już nie mam żadnych rzęs na sobie, jak widzicie. I żeby właśnie pomóc sobie w zakładaniu tych rzęs, używałam takiej dużej pensety z Catrice. Bardzo fajny przyrząd, fajny do trzymania całego paska rzęs podczas nakładania kleju, a później podczas nakładania na powiekę. Bardzo przydatne urządzenie, świetnie mi się sprawdziło. Nie wiem, czy jest u nas dostępne, dajcie mi znać. I dwa produkty do ust. Słuchajcie, w tym miesiącu skrólowały po prostu u mnie różowy odcień na ustach. Jakoś zrezygnowałam z czerwieni, zrezygnowałam z takiego borda, z wiśni, z tego, co właśnie w listopadzie najbardziej mi się podobało. Teraz nosiłam cały czas różowe pomadki i moi dwaj ulubieńcy to Superstay 14-godzinna pomadka z Maybelline w kolorze Never Ending Pink 110. Często go miałam na ustach i mogliście widzieć ostatnio w filmach. A druga to jest nowość, którą dostałam na urodziny od jednej z dziewczyn na spotkaniu w Bredzie. Dziękuję Ci, kochana, i pozdrawiam. Rouge Edition 12-godzinna. Wprawdzie nie trzyma się 12 godzin, ale i tak pięknie wygląda na ustach z Bourjois. I ja powiem Wam, że zdecydowanie wolę tą szminkę niż ten błyszczyk matowy. To właśnie jest taka matowa, satynowa pomadka, mam ją dzisiaj na ustach. Super. Jedyny minus tych pomadek obu jest to, że podkreślają suche skórki, także trzeba mieć mocno wypeelingowane i wypielęgnowane usta, zanim je nałożymy. I na koniec trzy lakiery do paznokci, w zasadzie trzy bajery do paznokci. Seche Vite, wróciłam do Seche Vite jako do utwardzacza. Mój ulubiony top coat, już zapomniałam jak bardzo jest dobry i powiem Wam, że używałam go za każdym razem, jak malowałam sobie paznokcie. Genialny produkt, świetnie przeciąga długość, przeciąga trwałość lakieru, przepięknie nabłyszcza, tak że paznokcie wyglądały jak żelowe. No i przede wszystkim szybko wysusza. I dwa ulubione kolory w tym miesiącu to jest Nudziak z Essence w kolorze, zaraz Wam powiem, Dare It Nude 162 i drugi to jest czerwony, taki ze złotymi drobinkami. Zdjęcie Wam wrzucałam na Instagram, to jest Golden Rose z tej serii Rich Color w kolorze 45, czyli takie bordo z małymi drobinkami. Nie podałam Wam jeszcze koloru pomadki. Pomadka jest w odcieniu 32, ta różowa. I wiem, że to jest nowość, bo ostatnio dopiero widziałam ją właśnie w szafach Bourjois. Kochani, to już tyle, wszyscy ulubieńcy tego miesiąca. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie mi znać, który produkt Wam najbardziej wpadł w oko. Ja Was zapraszam już niedługo na ulubieńców całego roku, gdzie zrobię takie duże podsumowanie i mam nadzieję, że tam znajdziecie jeden ze swoich ulubionych produktów i podzielicie moje zdanie. Dajcie kciuka w górę, jeżeli Wam się podobało i widzimy się już jutro. Pa, pa!
One last play before I put the toys away. One last play.